No Tiger, co my tam mamy? O, hot dogi. Hot dogi.
Niedługo to będziemy sprzedawać coś, mi się wydaje.
Hamburgerki, hot dogi. Ja to wszystko zacznę chomikować.
No.
Zobaczę, czy jest miejsce w zamrażarce, to bym to zamroziła. A, jeszcze jest miejsce, super. Najwyżej ten dam, wiadomo, gdzie indziej.
No. Ja się śmiałem, że założymy sobie ten sprzedaż hot dogów.
Hot dogi albo hamburgery. Moje ulubione!
Dobra.
Chowam do lodówki na później.
Mrożonka. To jest warzywa na patelnię.
O!
Ale do zamrażarki.
Tu nie mam jak, muszę tam na górę.
Dobra. Dobra. To połóż na.
Na razie tu położę. Bo już nie mam miejsca gdzie tam, muszę tam trochę ogarnąć.
Dobra.
O, trochę damy. Teściowa lubi.
Co się na mnie patrzysz?
A co to jest?
Co? <laughs> A to zaraz ci powiem. A to do obiadku. Tylko ujebane. <laughs> Już zła.
Chyba rozmawialiśmy na ten temat.
Proszę. Po pracy można się napić. Jedno piwo. Masz tę miskę.
Już się znajdzie.
Pomidorki. Już kocie, już łapiesz pomidorki, tak? Zapach pomidorków.
Wiesz co?
I to nie jest to, że... Bo załapałem w ogóle komentarze, że paczka z mopsu. To nie jest paczka z mopsu, tylko ja się pracuje, to się ma. Właśnie, bo dużo ludzi pisze pod filmikiem, że dostali paczkę z mopsu, czy tam chuj wie z czego. To źle się w ogóle gadacie. Robicie plotki sami sobie. A to, że mamy jedzenie, czyli stać nas na to. Krótko na to. A nie, że ciągniemy z mopsu, że paczki. To trzeba być pojebanym. A wy jesteście pojebani. Pisząc takie bzdety.